Także gramy swoje, nie narażamy się, niech oni to robią.
Tak jest, remis jest dla nas.
Pamiętajcie, puść siódemki. Ale chyba nie ma z tym problemu, widzę.
Kto ma golda, ten golda
są dobrze ustawione.
Co tam, Jäger?
Kto ma golda, to niech kituje golda.
Tak jest, Norski, tam u mnie można normalnie z golda strzelać, o ile mam załadowane, bo nie jestem pewien.
O, przepraszam, a kto strzela do klasztoru?
Już było mówione, WWE.
Ci
No to ja będę.
WWE, tam jeden, góra, dwa strzały i A jak zobaczysz, że tam coś jest, to
uciekasz.
dobrze.
Licz się z tym, że cię zaświecą.
Ciekawe, jaką taktykę obejmą.
Ja na razie nie ma co na nich patrzeć, byleby każdy z nas dojechał na pozycję i już będzie dobrze.
Sporo siódemek wzięli.
WWE, stąd nie trafisz do klasztoru.
Siódemki. No powinien się przesunąć. Tak jak Easy, na wprost.
Na wprost musisz.
Easy dobrze opatentował to strzelanie już. Dobrze mu to idzie.
Parę raz to ja tutaj pierwszy raz.
Dasz sobie radę.
Okej, dasz sobie radę, dokładnie.
Stąd możesz strzelać.
No Easy musiał się nauczyć, bo on ma bardzo wąski kąt, nie?
tak,
Dobra, niech on spada już stamtąd, niech on spada stamtąd, jak już tam nikogo nie ma.
Dobra, WWE do Art jedziesz. Tutaj do Kalma i Swietłany.
Ja coś czuję znowu kiszkę. O,
Aha. A czemu Viper na klasztor nie pojechał?
No bo on mówił, że się źle czuje tam i dokładnie, pozwoliliśmy mu jechać na ucho.
Bo Viper lepiej czuje się na ucho.
Jesteście we dwóch niestety. A, są we dwóch tam, bo ty jesteś z nami.
Ale na uchu będzie tam Viper i Norseman, więc będzie co zbijało.
Stwierdził, że dupy jest tak zajebisty.
Miało co zbijać ewentualnie.
No i super. Viper tą czwóreczką dobrze napierdala.
No i dobra, i teraz jest problem.
Za przeproszeniem.
Jestem, z której strony są arty.
Ja bym się ustawił tak, jak standardowo się ustawialiśmy. Jakby coś nas walnęło, to wtedy się przestawiamy.
Nie chcę nic mówić, ale arty będą tu.
Przepraszam, Dobie jeszcze gdzie raz, gdzie arty?
Вот оттуда вроде стреляли.
Aha.
Mhm.
No to może jednak nie.
Może po jednemu strzału artem, a?
Może by ktoś szedł tu w to miejsce. Żeby zobaczyć, czy ktoś tam nie jedzie.
Mak chyba już schodzi.
No jak borba na prawo. Trochę.
12 minut.
Wiesz co, Witali, jak one są arty w tamtej strony, z tamtej strony, to wolę tam nie zjeżdżać na razie.
Tu ich tak nie podświetli.
Będą chować się.
Mówię wam, że oni się ustawiają w kiszce.
Spokojnie.
Okej, uwaga, artyleria, przemieszczamy się. Dobra, niech mychy jeszcze pojadą do przodu. Jak dojedziecie tu, to się przemieścimy. Będziemy strzelali wtedy tu w to miejsce.
No.
Dobra.
Na ucho czekamy?
Na razie mierzymy w D1. Na razie mierzymy w D1, jakby się coś tam pokazało. Jedźcie do przodu powolutku.
Jedziesz, Borba?
Jadę, jadę.
Jest sens, żeby oni tam jechali?
Ale dałem piękne znaki, gdzie jestem.
Jak tam jest czysto, w co żeś wjechał?
No to drzewa po kolei.
Artyleria, ja się przemieszczę, bo ja bardzo wolno jeżdżę. Wy na razie mierzcie, a ja niestety powolutku sobie już pojadę.
Tak, tak, jedź.
Weźcie Kalma na hol. Podrzućcie go tam.
Że zrobiłem tak jak wczoraj.
Nawet śmiech Swietłany słyszałem, no nie.
Czemu wszyscy się tu blokują, jen?
Swietłana się cieszy, bo ja mam dużą lufę, dlatego.
Uuu. Bo wszyscy są dzisiaj po pijaku, wiesz, jeszcze. Trzymaj ich wszystkich.
Nie się aż tam tak, wiesz, spokojnie tam, Borba.
dobra, chłopaki, jak wy dojedziecie do D1.
Ja sądzę, że
Ale stoją.
Uuu, ale salwa
Cofać, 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 cofać.
Cofaj, cofaj. I rób artyleria, pracuje sobie. Niepotrzebnie tam w ogóle jechaliście, bez rasza, panowie. Gramy
no, To było bez sensu, też mi tak zdaje.
spokojnie.
To zamiana, Borba do tyłu.
Niech arta pracuje i tyle.
Do tyłu, do tyłu.
Tak kurwa, nie chcę jechać.
Ej, Witali, czemu tam pojechałeś?
Bo nie chcę mu do tyłu jechać.
<laughs> Dobre.
Cofamy na tamte pozycje, co mieliśmy.
O kurwa.
No właśnie, to jest to.
Ej, nie raszujemy.
O,
ja pierdzielę, gramy na defa.
Wracamy.
Stoimy i czekamy, oni mają do nas przyjechać.
Wracamy tak jak staliśmy, ustaniemy.
Tam jakaś siódemka była?
Nie, tylko 30.
Tam był pluton egzekucyjny. Co, świecimy je, czy nie?
Wszystkie T30 byli.
Borba nie stój jako pierwszy.
Jabłko. Co robimy? Ustawiamy się tak, że jadę podświetlić kiszkę, czy sobie dajemy spokój z tym?
Na razie
Wali ktoś do was, jak nikt do was nie wali, to na razie spoko.
Tak, 9 minut zostało.
Krogi.
Okay.
Ja ustanę pierwszy, ustaw się gdzieś tam za mną.
Mi się wydaje, że to może być jazda z tym Dobrze było, jakby się ekipa ustawiła tu pod tym murkiem. Tu jest taki murek, mimo wszystko.
Oni tam nie wjadą tymi mausami.
No nie, no niech spróbuje ktoś tam wjechać, bo naprawdę boję się, że tam będzie taki numer, że w momencie ataku pójdą TT-30 i odkryją artylerię. Tak, odkryją artylerię.
Dobra, to niech tam jedzie Tufast i Borba w takim razie.
No może tak być, może masz tam rację.
My tu z
No to ostrożnie, macie ich tylko podświetlić, a nie się z nimi tłuc.
Tam się nie wychylać, nie?
Pod ściankę i tyle.
Bo mają te 30 na salwę.
No oni strzelają goldem.
Jak tak sobie, to możesz strzelać do przodu?
Oni tam te 30 was blokują i będzie tak, wyjadą wszyscy z kiszki, a te 30 spróbują nam artę
Nie za daleko tam Borba.
Krogi, stój.
bombnąć.
Gadabaut, mów po nikach, żeby się nie pieprzyło, bo Krogi na przykład obok mnie stoi, tak? A ty mówisz Krogi stój.
Tak, tak, dobrze.
Ja bym się przemieścił jednak artylerią i spróbował tam ostrzelać to miejsce, gdzie się zwykle zbierają, bo już tam pewnie się przemieścili.
No tam możecie walić na pałę, tam pociski walną na bank kogoś.
Tak, Borba i Tufas, nie trzeba jechać do przodu.
I tak nie mamy nic do roboty w tej chwili. Artyleria, czy możecie strzelać w tą końcówkę tego... Możecie strzelać w końcówkę K8?
Zaraz zobaczę.
Oni zaraz w atak idą.
Oni pójdą z kiszki, a
My jesteśmy na
No tak.
te 30 pójdą na bok.
8.
Nie słyszałem, możecie strzelać?
Tak, tak, tak.
Tak.
Dobra, to na 3-4, uwaga, na 3-4, na 3-4 będziemy strzelali w tą końcówkę.
jak możesz strzelać, to
Okay.
Ja się postaram, tak, jak kółko mierzy, to ja mam największy rozbrysk, to ja będę strzelał mniej więcej po środku, a ten Swietłana...
Mausa Krogi. Siódemki na górze.
T30.
Będziesz sam zbijał? Dasz
Ale to znaczy, że siódemki, to znaczy, że siódemki poszły na ten, to znaczy, że siódemki tak są tam.
T30 strzelajcie.
Spokojnie, Kano, spokojnie.
Są siódemki u nas, na dole. Dwa mausy jadą.
Oni są wszyscy u was. Gaście ich, gaście ich.
T30.
Krogi tego mausa, co ma 56. Próbuj.
No ja go walę cały czas.
Tetkę tam dobijcie. O tak.
Nie jedź, nie jedź. Borba, do przodu.
Nie wyjesuwajcie się.
Tu góra.
Spokojnie,
Arta, arta, arta.
Spokojnie.
Arta się świeci.
Okej, zaraz. Zaraz nie będzie.
<laughs> Zaraz nie będzie, dobra.
Dajcie arcie pracować.
Ale się zrobiłem.
11% ma tu jeden mouse. Jadą na mnie.
To fas nie cofa się.
No dobra,
Mausy niech się ruszają tu stąd, te dwie myszy niech się ruszają tu.
Z, pomóż mu.
Na klasztorie.
Tak samo ta mysz już może stąd zjeżdżać.
Już mnie nie ma na górze.
Jak najdłużej bronić.
Jäger, wysuń się i spróbuj pomóc klasztorowi. Dasz radę strzelać w klasztor?
Ja już pomału nie odpływam, nie?
Ej, spokojnie, powoli. 5 minut mamy.
Tak.
Tam siódemka jest.
Oni są ledwo ciepli już. Viper i Norseman ani się nie ważcie tam wychylać.
Dobrze, spokojnie.
Oj, szarżują już.
Валера, уходи.
Jedzie mouse, 11%.
Kazał ci stanąć za tym budynkiem.
Jadą, oni tutaj są.
Spróbujcie uciec.
Arta, uciekajcie.
Uciekajcie tu w to miejsce.
Dobra, jedź, już teraz musisz jechać. Ty, co on ma teraz robić? On jest głupi. Cofnij się za ten budynek, co miałeś po prawej, po twojej lewej stronie. Widzisz ten duży budynek?
Jeden mouse ma 11%.
4 minuty.
Niech arty uważają tam też.
T30.
Jeszcze do przodu trochę, podciągnij do przodu. Dobra, stoisz.
T30 Northman.
Tego po lewej! 36%.
Wiem,
Spalony.
4.
Nie wychylaj się do przodu, nie ma sensu.
Валера, на центре можно встать?
Tak.
Jest niedobrze.
Mają bardzo mało, oprócz jednej siódemki.
Jäger, nie wychylaj się arcie.
Nie wychylaj się.
Kurna, mam siódemkę.
To jest Z, czemu ty nie jedziesz tego kolegi?
Arta, pomóżcie mi.
Z, jedziesz go. Ojej.
Z, wracaj.
WWE, dasz radę im pomóc?
Już wracaj im tam pomóc. Wracaj im tam pomóc.
Tylko nie, niech jeden może zostanie tak jakoś z tyłu bardziej, żeby jak w razie co czas się skończy, żeby przeżył ktoś.
Stoi.
No wierzę, wierzę.
No 3 minuty zostały jeszcze.
Z, Na górze Z, T30.
No prawie 4.
Z, nie zjeżdżaj stąd, w razie co będziesz uciekła, jak mało czasu.
Chowaj za górkę. Chowaj się za ten budynek. Stąd możesz ostrzeliwać ich, jak będą przyjeżdżali tam.
3 minuty.
Artyleria, artyleria, widać. Strzelaj w artylerię! Hej, Jäger, masz po lewej stronie artyleria. GW Panther do ciebie mierzy. No, zniknął.
Drugi raz mnie podpalili, ale farciarz.
Jäger siódemka.
O, zgasił, okej.
Niestety. 3 razy podpalone. Z, 2 minuty. Może dasz radę ich zbijać.
3 minuty.
Nie da rady.
Nie ma opcji.
Trzeba było stać tam.
No, trzeba ciągle stać.
Jutro możemy to odbić. Nie wiem, czy można atakować od lądu na ten.
Można. Z lądu niekoniecznie, ale podejrzewam, że możemy znów przystąpić do turnieju.
Przymierz dobrze i traf go, przymierz dobrze i traf go.
Chociaż z odłamkowych tych, co są na bazie, kurde.
No właśnie, z odłamkowych.
Co za problem? Zbijać bazę, no.
Spokojnie.
No tak to bez sensu, jest takie strzelanie.
Fugasem.
Ty rozumiesz pojęcie odłamkowe?
Tak.
To właśnie widzę.
Ja wam powiem, po co się ruszyliśmy.
Tak, tamten wyjazd był w ogóle niepotrzebny.